Dasag. Nowa jakość lastryko. Polska spółka Probet Dasag w Żaganiu powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Zajmuje się produkcją wyrobów z betonu szlachetnego, kontynuując sięgającą stu czterdziestu lat tradycję niemieckiej firmy Dasag.
Lastryko to znany od wieków materiał, natomiast produkty Dasaga charakteryzują się nie tylko nowoczesnością, ale nawiązują też do tej historycznej struktury materiału.
Obecnie trendy architektoniczne, które można zauważyć w licznych projektach realizowanych przez architektów, wskazują na to, że jest to produkt, który ponownie cieszy się sławą.
Produkty firmy Dasag trafiają na największe inwestycje w Europie. Są to obiekty infrastruktury transportu kolejowego, lotnictwa, to są szkoły, uniwersytety, szpitale, ale też budownictwo wielomieszkaniowe i biurowce. Ponad połowę naszej produkcji sprzedajemy na terenie Niemiec. Na rynku polskim uczestniczyliśmy w budowie Stadionu Narodowego, Stadionu we Wrocławiu, w Warszawie, Aleja Jana Pawła drugiego, Rondo Dmowskiego, Promenada Historyczna, Promenada Zdrowia w Świnoujściu, Nowy Targ we Wrocławiu. To nasze najbardziej prestiżowe realizacje.
Klienci.
Naszym głównym partnerem są architekci, którzy projektują dla firm realizujących duże inwestycje. Bardzo często zaskakujemy ich możliwością realizacji praktycznie każdego projektu.
Wspólnie z projektantem, inwestorem dobieramy kruszywa wielkości, barwniki, ustalamy sposób rozmieszczenia kruszyw, dobieramy formaty, grubości. Na spotkaniu zespołu omawiamy kwestie projektowe, sposób produkcji i warunki dostaw.
Plac Pięciu Rogów.
Na Placu Pięciu Rogów podczas przygotowań do realizacji zamówienia architekt przedstawił nam wizję tłoczenia polnego kamienia w wielkoformatowe płyty. Kilka tysięcy kamieni polnych, które sprowadziliśmy do naszej firmy, zostało cięte ręcznie. Całe to zamówienie zostało zrealizowane na hali wyrobów nietypowych i w ten sposób wyprodukowaliśmy kilka tysięcy metrów kwadratowych płyt.
Produkcja.
Posiadamy około stu czterdziestu różnych surowców, które stosujemy do produkcji mieszanek betonowych, w związku z czym jesteśmy w stanie w każdym kolorze wyprodukować mieszankę betonową, mieszankę lastrykową oraz zrobić taki szkielet ziarnowy, który będzie składał się z kruszyw o bardzo różnych kolorach.
Dzisiejsza nowoczesna produkcja lastryko w zakładach Dasaga oparta jest na dwóch obszarach. Technologia i dobór kruszyw. Technologia, czyli nowoczesne maszyny, które pozwalają na produkcję w próżni i dobór najlepszych cementów i kruszyw z najlepszych europejskich kopalń.
Produkcja w naszej firmie uwzględnia aspekty środowiskowe. W recepturach naszych wyrobów stosujemy między innymi kruszywo z recyklingu, stosujemy zamknięty obieg wody technologicznej, staramy się rozwijać gamę produktów, w której będziemy stosować tiocement. Wyroby zawierające tiocement służą oczyszczaniu powietrza z tlenków azotu. Dzięki temu w środowisku miejskim możemy redukować zjawisko powstawania smogu.
Schody kątowe. Probet Dasag wyróżnia to, że jest w stanie wykonać okładziny schodowe z lastryko, które są w całości monolitem. Są to na przykład stopnie kątowe proste, czy też stopnie kątowe podcięte. W ofercie firmy są również specjalistyczne płyty z oznakowaniem dotykowym, ułatwiającym osobom niewidzącym i niedowidzącym samodzielne poruszanie się w przestrzeni publicznej. Nowa jakość lastryko.
Jeżeli idziecie Państwo po jakimś reprezentacyjnym miejscu typu deptak, promenada, plac, dworzec, warto spojrzeć pod nogi, ponieważ jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że stąpacie Państwo po produktach marki Dasag.
Dla marki Dasag lastryko to zdecydowanie coś więcej niż zwykły produkt betonowy. Połączenie tradycji, ogromnego doświadczenia, pracy ludzi związanych z firmą od lat, a także nowoczesnego, stale rozwijanego parku maszyn i wielu godzin pracy badawczo-rozwojowej sprawiły, że produkty marki Dasag spełniają wszelkie wymagania norm budownictwa publicznego. Świetnie pasują zarówno do nowoczesnej, jak i tradycyjnej architektury. Dasag. Lider w produkcji wyrobów z betonu szlachetnego.
Nasze hasło to Dasag, jakość w kamieniu.